Spotkaliśmy fantastycznego księdza. Księdza, który można powiedzieć tak pozytywnie zakręcony, ale co ważniejsze w tym wszystkim, ma bardzo fajne inicjatywy skierowane ku młodym. Bo jak wiadomo, no młodzi mają jakieś tam swoje problemy, jak każdy z nas. Natomiast ważne, żeby na odpowiednim etapie ich życia znaleźć pewnego rodzaju wsparcie, bo myślę, że to jest tu bardzo istotne, że jesteśmy w stanie z kimś jakby na ten temat porozmawiać, na temat problemu i ewentualnie znaleźć jakieś rozwiązanie. No i tu właśnie, można powiedzieć, dla tych młodych przychodzi ksiądz Marcin, ale coś więcej tutaj na ten temat jeszcze Wam powie Arletka.
Faktycznie, ksiądz Marcin ma mnóstwo genialnych pomysłów i to jest jeden z tych pomysłów. Powstają tak zwane domy dla młodych. I takie dwa domy powstają w Gliwicach i w Bytomiu. Są to domy dla młodzieży, dla małżeństw młodych i tak dalej, które borykają się z różnego rodzaju problemami, ale mogą też przyjść, pomodlić się, posłuchać innych, którzy gdzieś tam razem funkcjonują w tej społeczności. I co jest najważniejsze, aby takie domy mogły funkcjonować, potrzebne są pieniądze. I jeżeli ktokolwiek z Was ma ochotę zostać takim patronem Domu dla Młodych, my już zostaliśmy, to serdecznie Was zachęcam do tego, abyście weszli na link, który Wam tutaj podsyłamy i dali chociaż parę złotych. Najmniejsza kwota to jest siedem złotych, aby zostać takim patronem i pomóc młodym ludziom wybierać ich drogę.
Dokładnie. Chodzi, wiecie, nawet siedem, dziesięć, piętnaście, no ile możecie. Fajnie, żeby miesięcznie po prostu taką kwotę przeznaczać, to no, wiecie, dla nas siedem złotych czy dziesięć złotych to jest na pewno mało, natomiast dla takiej instytucji, jeżeli można to tak nazwać, inicjatywy, jest to bardzo dużo, no bo są w stanie jakby w skali całego miesiąca zaplanować, jaki mają budżet, wprowadzać pewnego rodzaju nowości, które no, mają pomóc właśnie tej młodzieży.
Także zachęcamy.